Świat stoi na skraju przepaści, ale wielu ludzi nadal żyje tak, jakby nic się nie działo. Wojny, kryzysy ekonomiczne, choroby, podziały. Każdego dnia jesteśmy świadkami wydarzeń, które wstrząsają ludzkością i wystawiają na próbę naszą wiarę. Jednak pośród tej ciemności jeden głos rozbrzmiewa głośniej niż kiedykolwiek. To głos Maryi Dziewicy, naszej Matki w niebie, która wzywa nas pilnie. Twoje słowa nie są zwykłymi wiadomościami pocieszenia, ale prawdziwym wezwaniem do działania. Ona zaprasza nas do zmiany, do przygotowania się nie poprzez dobra materialne czy podziemne schronienia, ale poprzez głęboką przemianę duchową. Jeśli czujesz, że nadszedł czas, aby otworzyć swoje serce na tę prawdę, posłuchaj uważnie, co ona ci objawi. Być może to jest najważniejsza rzecz, jaką usłyszysz dzisiaj. Jak często czułeś się przytłoczony codziennymi troskami? Problemy rodzinne, trudności finansowe, choroby, samotność. Wszystkie te ciężary ciążą nam na barkach, ale Maryja Dziewica mówi nam, że są one tylko objawami głębszego kryzysu, kryzysu duchowego. Odeszliśmy od Boga. Pozwoliliśmy, aby materializm, obojętność i grzech przejęły kontrolę nad naszym życiem. Przestajemy się modlić, przestajemy ufać, przestajemy wierzyć, że niebo nadal ma dla nas plan. Ale nie jest za późno. Maryja ostrzega nas z macierzyńską miłością za pośrednictwem widzących z Medziugorja. Ona prosi nas, abyśmy wrócili do Boga, abyśmy otworzyli swoje serca i nawrócili się. I w tym celu oferuje nam potężne narzędzie – modlitwę. Różaniec jest naszą najpotężniejszą bronią. Każde zdrowaś Maryjo jest światłem, które rozprasza ciemność. Każda rozważana tajemnica przybliża nas do zrozumienia boskiego planu. Nigdy nie lekceważ mocy tej modlitwy. Wiele osób uważa, że różaniec to po prostu powtarzanie słów. Jednakże każdy, kto odmawia tę modlitwę z wiarą, wie, że jest w niej coś więcej, jest to dialog z niebem, koło ratunkowe w trudnych czasach, potężna ochrona przed złem. Zatrzymajmy się na chwilę i pomódlmy się wspólnie. O Maryjo Dziewico, Matko Boga i Matko nasza, Tobie się polecamy. Rozjaśnij naszą drogę światłem Chrystusa. Wzmocnij naszą wiarę i obdarz nas pokojem. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce z siłami zła. Maryjo, Królowo Pokoju, módl się za nami i za całym światem. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, napisz amen w komentarzu. Zjednoczmy się w wielkim łańcuchu wiary. Maryja prosi nas o nawrócenie, o radykalną przemianę naszych serc. Oznacza to wyrzeczenie się grzechu, przebaczenie tym, którzy nas skrzywdzili, życie według przykazań nie ze strachu, lecz z miłości.
Samo chodzenie do kościoła w niedzielę czy okazjonalne angażowanie się w działalność charytatywną nie wystarczy. Musimy być żywymi świadkami wiary. A to nie jest łatwe. Żyjemy w świecie, który wyśmiewa duchowość, który promuje grzech, jakby był czymś normalnym, który stara się zgasić nasze wewnętrzne światło. Ale właśnie w takich momentach nasza wiara musi jaśnieć najjaśniej. Matka Boża ostrzega nas, że czekają nas trudne czasy. Ich pojawienia się, przesłania przekazywane jasnowidzom, proroctwa potwierdzane przez lata nigdy nie były słowami bez znaczenia. Każde z jej ostrzeżeń było aktem miłości, matczynym ostrzeżeniem, mającym na celu duchowe przygotowanie nas na nadchodzące próby. Ona nas nie straszy, ona nas prowadzi. Ale ilu ludzi tego naprawdę słucha? Ilu ludzi traktuje jego słowa poważnie? Żyjemy w czasach, w których zło objawia się ze wzrastającą siłą. Bezsensowne wojny niszczą całe narody, rodziny są rozrywane przez podziały, wiara jest wyśmiewana i lekceważona, a wielu wierzących czuje się osamotnionych i porzuconych. To, co kiedyś uważano za grzech, dziś jest wychwalane, a ci, którzy bronią prawdy, są marginalizowani. Nie jest to tylko kryzys społeczny i polityczny, ale głęboki kryzys duchowy. Matka Boska mówiła nam o nadchodzących próbach, o katastrofach naturalnych i o konieczności oczyszczenia ludzkości. To nie są groźby, lecz ostrzeżenia. Matka ostrzega swoje dzieci przed zbliżającym się niebezpieczeństwem nie po to, by je nastraszyć, lecz by je uratować. Przygotowujemy się, czy nadal jesteśmy rozproszeni? Rozejrzyjmy się wokół siebie, ilu ludzi żyje pogrążonych w powierzchowności, szukając jedynie chwilowych przyjemności, gromadząc dobra materialne, jakby były wieczne? Ile dusz odwraca się od Boga, bo uważają, że już Go nie potrzebują. Zło oszukuje świat, sprawiając, że wierzymy, że możemy być samowystarczalni. Ale prawda jest inna, bez Boga jesteśmy zgubieni. Bez modlitwy jesteśmy słabi. Bez nawrócenia nie będziemy przygotowani na to, co ma nadejść. Każdy, kto usłyszy tę wiadomość, powinien zatrzymać się na chwilę i pomyśleć, gdyby dziś wszystko się zmieniło, czy byłbyś przygotowany? Czy jesteś pewien, że twoje serce jest czyste przed Bogiem? Czy zbudowałeś swoją wiarę na solidnej skale, czy na piasku, który zostanie zmyty przez pierwszą burzę? Czas działać jest teraz. Nie wtedy, gdy jest za późno, nie wtedy, gdy świat ogarnia panika. Teraz. Musimy poważnie odpowiedzieć na wezwanie dziewicy. Oznacza to powrót do życia wypełnionego codzienną modlitwą, wyrzeczenie się grzechów, które oddzielają nas od Boga, częste przystępowanie do sakramentów i życie w autentycznej miłości. Oznacza to bycie światłem w świecie ciemności.
Bitwa już się rozpoczęła, ale Maryja Dziewica zapewnia nas, że ci, którzy pozostaną mocni w wierze, zostaną chronieni. Bóg nie opuszcza swoich dzieci. Jego łaska jest większa niż jakiekolwiek zło, ale musimy ją przyjąć. A ty, co wybierzesz? Czy będziesz żyć dalej, jakby nic się nie stało, czy też posłuchasz wezwania? Jeśli czujesz, że te słowa przemawiają do twojego serca, nie milcz. Napisz w komentarzach: Maryjo, prowadź nas. Zjednoczmy się w modlitwie i odpowiedzmy wiarą na ten czas próby. SW. Michał Archanioł, nasz obrońca. W tej duchowej walce nie jesteśmy sami. Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu postawił przy naszym boku swoich aniołów, a wśród nich jest potężny wojownik, obrońca prawdy, święty Michał Archanioł. Święty Michał nie jest tylko symbolem ochrony. Jest dowódcą Armii Niebieskiej, zwycięzcą pierwszej bitwy z szatanem. Pismo Święte opowiada nam, jak od samego początku święty Michał stawał po stronie sił ciemności, wołając głośno: któż jest jak Bóg? Dziś bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy Twojego wstawiennictwa. Zło rozprzestrzenia się po całym świecie w coraz subtelniejszy i zwodniczy sposób. Nie widzimy już diabła z rogami i widłami, ale odnajdujemy go w zepsutych ideologiach, w kłamstwach, które nam wmawiają, w utracie wartości, w obojętności. Święty Michał jest naszym obrońcą. Jego mieczem jest sprawiedliwość, jego siłą prawda, jego tarczą wiara. Kiedy szczerze go wzywamy, on przychodzi nam z pomocą, odpierając duchowe niebezpieczeństwa, które zagrażają naszej duszy. Codziennie powinniśmy z wiarą odmawiać tę modlitwę. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce. Bądź naszą pomocą w walce ze złymi zasadzkami diabła. Powstrzymaj go, Boże, mocą swoją. I Ty, Książę niebiańskich zastępów, z boską mocą wrzućcie szatana i wszystkie złe duchy do piekła, którzy wędrują po świecie w poszukiwaniu zguby dusz. Amen. Ta modlitwa to nie tylko słowa. To jest broń. Za każdym razem, gdy odmawiamy tę modlitwę, zrywamy łańcuchy, które zło próbuje nam narzucić. Święty Michał jest gotów walczyć za nas, ale my musimy zrobić swoją część. Musimy żyć w łasce Bożej, walczyć z pokusami i nie poddawać się strachowi. Jeśli czujesz, że zmagania duchowe są realne i chcesz, aby święty Michał był u Twego boku, napisz w komentarzu: Święty Michale, chroń nas.
Maryja wzywa nas nie tylko do tego, abyśmy ratowali samych siebie, ale abyśmy stali się narzędziami pokoju. W świecie, w którym panuje nienawiść i podziały, naszym zadaniem jest szerzenie Bożej miłości. Ale jak możemy to zrobić konkretnie? Odpowiedź tkwi w małych gestach. Szczery uśmiech dla kogoś smutnego. Dobre słowo dla tych, którzy są źli. Konkretna pomoc dla osób w trudnej sytuacji. Przepraszam tych, którzy nas skrzywdzili. Działania te mogą wydawać się nieistotne, lecz stanowią zalążek duchowej rewolucji. Pomyślmy o Jezusie. Nie zmienił świata przy pomocy armii ani ziemskich mocy, ale miłością, miłosierdziem i przebaczeniem. Podążanie drogą Chrystusa oznacza bycie narzędziami pokoju nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Maryja zaprasza nas, abyśmy wnieśli światło w ciemność, ale wymaga to poświęcenia. Nie zawsze otrzymamy wdzięczność, nie zawsze będzie łatwo. Ale każdy akt miłości przybliża świat do Boga. Musimy pamiętać, że każdy kryzys jest szansą. Ta wielka duchowa walka jest również czasem, w którym możemy wzrastać w wierze. Możemy stać się prawdziwymi świadkami, silnymi duszami, sercami gotowymi walczyć o prawdę. Świat potrzebuje pokoju, a pokój zaczyna się od nas. Jeśli chcesz odpowiedzieć na wezwanie Matki Bożej, napisz w komentarzu: Maryjo, uczyń mnie swoim narzędziem. Nadszedł czas. Bądźmy światłem dla tych, którzy są w ciemności. Czy kiedykolwiek modliłeś się na różańcu? Jeśli nigdy tego nie robiłeś lub się poddałeś, zacznij od nowa już dziś. Zacznij od tuzina dziennie, a potem stopniowo zwiększaj dawkę. Zobaczysz, jak zmieni się twoje życie. I nie bójcie się zeznawać. Porozmawiaj z innymi o tym, co przeżywasz. Możesz zauważyć, że wiele osób wokół ciebie szuka odpowiedzi, nawet jeśli nie mówią tego otwarcie. Wiara nie jest dla słabych, lecz dla odważnych. Trudno będzie trwać w świecie, który coraz bardziej oddala się od Boga. Ale właśnie w tych mrocznych czasach nasza wiara musi świecić najjaśniej. Jeśli jesteś gotowy odpowiedzieć na wezwanie Maryi, zostaw komentarz ze słowem Amen. Subskrybuj nasz kanał na YouTube, aby otrzymywać więcej wiadomości, modlitw i refleksji, które mogą wzmocnić Twoją wiarę. Nie opóźniaj konwersji. Nadszedł czas. Maryja Dziewica wyciąga do nas ręce. Przyjmijmy ich z ufnością i pozwólmy, by poprowadzili nas ku pokojowi i radości Boga. Niech Pan Cię błogosławi, a Maryja zawsze Cię chroni.